Cześć! W tym odcinku wspaniała, niestandardowa formuła wyszukująca. Będę chciał wyszukiwać wartości, która będzie najbliższa wyższej lub niższej w przeszukiwanej tablicy. Załóżmy, że wyszukiwaną wartością jest 120, więc Excel musi teraz przejrzeć wszystkie te wartości i wybrać spośród nich tę, która ma najbliżej do 120. Więc tutaj najbliżej do 120 ma 150, ona jest najbliższa tej wartości, stąd 8%, które jest wpisane w tę żółtą komórkę. Jeżeli zmienię tę wartość na przykład na 90, to 90 już jest bliższa 75, stąd 5%. Do dzieła. Więc po pierwsze powiem Excelowi, aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Ta tablica z tymi wartościami, które będą przeszukiwane, nie musi być posortowana w jakiejkolwiek kolejności, tak jak na przykład byłoby to wymagane w przypadku funkcji wyszukaj pionowo. Zresztą zademonstrujmy to. Zmienię tutaj kolejność, poprzestawiam te wiersze, żebyś wiedział, że ta kolejność nie musi tutaj być zachowana. Ok, i teraz co zrobię? Powiem Excelowi, aby od wszystkich tych wartości odejmował tę wyszukiwaną. W tym przypadku to jest akurat tutaj dwójka. Naciskam F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi i otrzymuję tablicę, w której mam różne liczby. I z tych liczb interesuje mnie ta, która jest najbliższa zeru, bo ta, która jest najbliższa zeru, będzie określała pozycję tej wartości, która jest najbliższa tej mojej wyszukiwanej. I tutaj najbliżej zera ma minus 2. Jest najbliższa zeru. Więc to oznacza, że na tej pozycji, czyli raz, 2, 3, 4, 5, na piątej pozycji, raz, 2, 3, 4, 5, jest wartość, która jest, do której dwójka ma najbliżej, czyli 0 w tym przypadku. I teraz co mogę dalej zrobić z tym fantem? Jak znaleźć tę wartość najbliższą zeru? Powiem Excelowi, aby z tych wartości ujemnych zrobił dodatnie, więc klikam Ctrl Z i wrzucam całość do środka funkcji moduł.liczby. Zamykam nawias. Teraz naciskam ponownie F9 i już nie mam minus 2, tylko 2. I teraz, aby znaleźć tę najniższą wartość, kliknę Ctrl Z, to wrzucę to wszystko do środka do funkcji min. Zamykam. Otwieram nawias oczywiście od funkcji min, zamykam na końcu, naciskam Ctrl Shift Enter i to 200%. <laughs> Zmienimy format na ogólny, Ctrl Shift tylda to jest skrót do formatu ogólnego. Ta dwójka oznacza, że najniższa z tych wartości, które wychodzą z odejmowania tej dwójki od tych wartości, to ta najniższa wartość wynosi 2. Interesuje mnie pozycja, na której jest ta dwójka. Zresztą sprawdźmy to, jeżeli zmienię inną wartość i wpiszę na przykład 190, to Excel mi mówi, że 40 to jest ta wartość najniższa, która wychodzi z odejmowania. Więc ta 40 wzięła się prawdopodobnie stąd, że od Od 150 odjęliśmy 190, wyszło minus 40 i wartość bezwzględna z minus 40 wynosi 40, stąd ta 40. Wchodzę do tej formuły i powiem Excelowi, aby powiedział mi, na której pozycji jest ta 40 w tej właśnie tablicy, która jest wewnątrz funkcji min. Więc użyję tu funkcji podaj.pozycję. Skopiuję z wnętrza funkcji min tę tablicę, Ctrl-C i powiem Excelowi, aby tej najniższej wartości, która wychodzi z tej tablicy, wyszukiwał właśnie w tej tablicy. Więc wkleiłem ją jako argument przeszukiwana tab, czyli przeszukiwana tablica. Średnik 0 jeszcze na końcu dla funkcji podaj pozycję, aby powiedzieć tej funkcji, by robiła dopasowanie dokładne. Zamykam nawias, Ctrl Shift Enter, bo wykonujemy tu operacje tablicowe, dlatego ta kombinacja klawiszy jest wymagana. Ta siódemka mówi mi, że na siódmej pozycji w tej kolumnie, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jest wartość, która jest najbliższa tej, więc 190 ma najbliżej do 150 w tej tablicy. Ale sprawdźmy to. Jeżeli zmienię tę wartość na 370, to Excel mi mówi, ok, 370 ma najbliżej do wartości czwartej, która jest w tej tablicy, a wartość czwarta, raz, 2, 3, 4, to jest ta wartość, czyli od 250 do 500. Jeżeli zmieniłbym tutaj to na 470, to Excel mi powie, ok, na dziewiątej pozycji jest wartość, do której mam najbliżej. Więc teraz, jeżeli wiem, na której pozycji jest ta wartość, to przypisanie rabatu to już bułka z masłem. Tu z pomocą przyjdzie klasyk, czyli funkcja indeks. Stara, dobra funkcja indeks. I powiem tej funkcji zadziałaj na tym obszarze, więc zaznaczyłem wszystkie rabaty. Będę chciał jeden z nich wybierać. Średnik, a który z nich to jest określone całą tą moją formułą, którą napisałem przed chwilką. Ustawiam się na końcu, zamykam nawias, nie muszę podawać numeru kolumny dla funkcji indeks, bo funkcja indeks tutaj w tym argumencie ma obszar jednokolumnowy, więc i tak tylko z pierwszej kolumny potrafiłaby wybrać, będzie w stanie wybrać wartość. I teraz zatwierdzam całość, naciskając Ctrl Shift Enter. Coś wyszło. Zmienimy format na procentowy, bo rabaty są procentowe, więc Ctrl Shift 5, 12%. Sprawdźmy, jak to działa. Więc wpiszę na przykład 15. 15 jest wartością, która ma najbliżej do dziesiątki, stąd tutaj rabat 18%. Jeżeli wpiszę coś innego, na przykład 70, to Excel mi mówi rabat 10%, dlatego że 70 ma najbliżej do 75. Ups, pomieszałem chyba tutaj te rabaty. Sprawdźmy zresztą, może skopiuję tę oryginalną tablicę. Ctrl C, wkleję na miejsce tej, którą miałem wcześniej. Sprawdźmy 70, najbliżej do 75, czyli 5%. Mówiłem, że ta tablica nie musi być posortowana i tak zróbmy. Przestawię tutaj te wartości.
I tak powinna ta moja formuła działać i będzie działała. Zobacz, zresztą widać w tle, że ona działa cały czas. 70 jest, wartość dla 70 to 5%, te 5% bierze się z 75, bo ta wartość jest najbliższa tej wyszukiwanej. Sprawdźmy jeszcze ostatni test, na przykład 1200. Excel powie, że 1200 ma najbliżej do 1000, stąd stawka rabatu w wysokości 15%.